No, witam, witam. Zrobię jakąś taką szybką wrzutkę z tego, co dziś z warsztatu, na warsztacie się dzieje. Tutaj leży rozebrany, zweryfikowany ten rozdzielacz z tego New Hollanda z traktorka. Wyjęte są sekcje rozdzielacza. Nie ma na nich żadnych zatarć. Tutaj na jednym, tutaj w jednym kanale sekcji od podnoszenia całego ramienia tura są jakieś tam drobne rysy, ale to nie sądzę, że tamtędy tego oleju tyle uciekało, że on tak szybko opadał. Tu w rozdzielaczu są takie korki, na końcu tych korków są uszczelnienia, które były już takie wypłukane, stare, więc sądzę, że tamtędy ten olej mógł przeciekać. Także niedługo będę to montował i zobaczymy, czy to zadziała. No oprócz tego tu klient się skarżył na duży wyciek oleju, tu od strony sterowania, gdzie przychodziły linki sterownicze z joysticka z kabiny. No to po tych linkach tam olej ciurkiem leciał. Ciekawostką, pierwszy raz się spotkałem z czymś takim. Yy, O-ringi, które uszczelniały te sekcje, główne o-ringi, są z takiego czegoś przejrzystego. Pierwszy raz się spotkałem z czymś takim, że to rozciąga się i rwie jak jakby to było z jakiejś, nie wiem, z ciasta zrobione. Ciasto do pizzy podobnie by wyglądało. Można normalnie rozdrobnić paznokciem, tak by ktoś babola z nosa sobie kulał. No, no to więc nie miało to prawa, yy, nie miało to prawa być szczelne. Także o-ringi już mam dobrane. Teraz zostało to tylko ładnie zmontować i zamontować do maszyny. No tutaj pompki Rexrotha na razie leżą rozebrane. Zresztą z tego to osobny filmik wrzucałem z demontażu i montażu tych pompek. Tutaj nasze piękne merlo. Yy, podjęliśmy tutaj decyzję z klientem, że usztywnimy też mu karetkę. I teraz tak, znowu ciągniemy tym siłownikiem. Nie wiem, powiedzcie mi, może macie, yy, prowadząc tego typu podobne warsztaty, to powiedzcie, czy też często Wam się zdarza, że mając taki sprzęt do wyciągania sworzni, no mówię, sześćdziesiąt ton można tym siłownikiem ciągnąć. Wczoraj tutaj Tomek montował yy, pręt gwintowany, to jest M trzydzieści, wzmacniany jakościowy, nakrętki są yy, ulepszane, yy, są więc trochę twardsze, to nie jest zwykła tam ciesielka, jak do ciesielki się stosuje szpilki gwintowane. Sworzeń dosłownie leciusieńko ruszył się, ale to się tylko ruszy. I niestety nie chce wyjść, to już to było grzane, parę razy już się te, to, to mocowanie, to spawanie urywało. Yy, nie wiem, jutro będziemy to wszystko jeszcze grzać, założymy siłownik, trzeba będzie to grzać, ciągnąć jednocześnie i jeszcze może tam parę razy przywalić młotkiem konkretnie i może jak już ruszy i się ta rdza yy, ściągnie, zetrze trochę przy tym ruchu sworznia, no to może to w końcu wyciągniemy jakoś, nie? Generalnie, żeby to wszystko robić, jak była założona karetka, bo to praktycznie nierealne, no karetka jest ściągnięta w sposób taki, tu jeszcze widać takie ślady od piły, to już któryś raz z kolei trzeba było piłą, yy, dużą tarczą to przeciąć ten sworzeń, karetka wtedy mogła być zdjęta, zdemontowana, no i wtedy jest jakiś dostęp, żeby w miarę solidny sposób zamontować siłownik do ściągania tego wszystkiego, także no upierdliwe, no nie wiem, nie wiem, czy tylko my mamy takiego pecha, że nam się takie maszyny trafiają, na przykład tutaj sworzeń górny, puk, puk, puk wychodzi, dolny tak samo, a ten nie, oczywiście musi stawiać opór. Tu już jest częściowo przygotowane do spawania profilu, do zamykania krokodyla. Tu tak wymyśliliśmy, że nie będziemy tu tego wszystkiego rozpalać, tylko, tylko taki element jest dokupiony. Tu będzie ładnie przyspawany, to wszystko się pofazuje, głęboko przetopi. Tu już są otwory do sworznia powiercone, więc całe te ramiona będą ładnie odtworzone nowe. I będzie to klient zadowolony. Tam już tył pokazywałem wcześniej, jest, tam te dwie osie tulejki są już powstawiane, jest, są porobione. Tu jeszcze klient dopytuje o, o te, o ślizgi teleskopu. Zobaczymy, zrobimy tą karetę, to wtedy może jeszcze jak się klient zdecyduje, zamówimy mu nowe ślizgi, bo tu jak widać już regulacji praktycznie nie ma, to wszystko już tak się wytarło, ten wysięg już się tak nisko tu opuścił, że podejrzewam, że będzie musiał być cały zestaw ślizgów do tego sprzętu. No to oczywiście to wszędzie cieknie, tak się, gdzie się nie spojrzy, to z tego coś leci. Tutaj to nawet nie wiem, co to leci. Jakiś, jakiś olej hydrauliczny chyba. Ropa to to nie jest, na pewno. No, także to by było na tyle przy tym mer-, merlasku. Mani tu stoi i czeka na lepsze czasy. Tutaj ciekawy temat przyjechał, to jest pięćset trzydzieści siedemdziesiąt J C B. To jest taka tam fajna maszynka. Problemem jest pękający wysięg. Od handlarza klient to kupił. Był już ten wysięgnik spawany, ale czy u niego, czy u poprzedniego właściciela, tego niestety nie wiemy. Ktoś skrzętnie dość ukrył to, że, że to ramię tutaj w tym miejscu pękło. Także ono tu pękło, tu aż przez tuleję, gdzie tam jest wsadzony ten główny sworzeń, który trzyma ramię. Tu już widać, ktoś próbował, podejmował próby ratowania tego wszystkiego, to jest spawane, ale ta tuleja też jest pęknięta. Pęknięcie przeszło przez tuleję, przez środek i skończyło się tutaj, tak jak widać na, na, na dolnej ścianie, na dolnej ścianie tego wysięgnika. Więc no, musimy to wszystko teraz zdemontować. Plan jest taki, żeby tą łatę, która tu jest taka oryginalna, naspawana, taka blacha, utniemy ją tutaj za sworzniem, za tuleją gdzieś w tym miejscu. Bo tu byłby problem, bo tu może nie widać tego, tu jest jeszcze wspawany taki element, element, który jest elementem tym.
Czyli całe to mocowanie siłownika kopiowania jest spawany w tą cienką blachę z lewej strony całej skrzynki ramienia i do tej łaty. Więc no tu było to, do, byłoby to dość karkołomne tu wy, wycinać to wszystko, wypalać, więc plan jest taki, że ciachniemy to tu, tu się to ładnie zafazuje, więc będzie spawane tu. Później ta cienka blacha wysięgnika będzie sfazowana, yy, będzie ładnie sfazowana, przetopiona, przyspawana, spaw będzie wyszlifowany, żeby było gładko, nałoży się nową łatę, będzie nowa łata ładnie wypalona i wspawamy łącznie z tą, z tą tuleją. Tą tuleję też tu wstawimy nową, ona będzie o trochę mniejszym wymiarze, później jak się wytaczarkę założy, przejdzie się, przejdzie się, yy, przetoczy się całość jednym przejściem, żeby to ładnie było wszystko w osi, bo na pewno przy spawaniu taka tuleja by była zrobiona na gotowo, sądzę, że ona by się jednak ściągnęła w którąś stronę i by ten sworzeń raczej nie chciał przejść. Yy, więc taki jest plan, że tak to zrobimy. No ale do tego manewru musimy cały ten, cały ten wysięgnik wytargać z maszyny. Tak będzie wygodniej. No, także luz jest dość spory. No, tak podobnie jak to S L P, co mieliśmy jakiś czas temu. O, także widać, jak się to telepie. No, także taki fajny, taka fajna robótka. No tutaj tak widać, że ten główny sworzeń jest trochę już tu taki obtrzaskany, obruszany. Yy, tu widać, że ktoś już to próbował wyjmować. Prawdopodobnie on był może i nawet wyjmowany, więc myślę, że tu nie trzeba będzie jakichś atomowych sił używać, żeby to cholerstwo wydobyć. No, a traktorek sobie stoi tutaj i czeka. No, tutaj za bardzo nie ma co pokazać, bo rozdzielacz już pokazywałem wcześniej, leży tam na stole. No, tutaj szybko złącze odkręcone, o, tak, tu jest odpięte szybko złącze, no to ładnie trzyma, nic nie opada. No i tu leży reszta tej łyżki, do której dorabiamy te ramiona krokodyla. No one tu będą przychodziły na sworzniu w tym miejscu, później tu jest tabelka z zębami. No, także to tyle. Później może wrzucę jakieś, jakiś, jakiś filmik, bo sądzę, że może być to dość ciekawe z, z, z procesu naprawy tej pięćset trzydzieści J C B. No i zobaczymy, jak nam to wyjdzie i czy będzie klient zadowolony. Także do zobaczenia w następnym, następnym filmiku.